Jak powszechnie wiadomo, Szwecja podczas drugiej wojny światowej zachowała neutralność między Trzecią Rzeszą, Wielką Brytanią a Związkiem Radzieckim. Jednak co by było, gdyby Szwecja zaangażowała się w drugą wojnę światową i w jej wyniku powróciła do swojej historycznej mocarstwowości? Przekonamy się. Witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym filmie z Hearts of Iron cztery. Dzisiaj zagramy sobie Szwecją i pójdziemy pod króla, ponieważ jak dobrze wiadomo, Szwecja była w, w okolicach szesnastego i siedemnastego wieku Szwecja była mocarstwem pod rządami chociażby Gustawa Adolfa, kiedy zaangażowała się w wojnę trzydziestoletnią. Spróbujemy przywrócić jej dawną potęgę. Widzę, że mamy tutaj też króla Gustawa piątego. Rola monarchii wtedy w Szwecji była dość ograniczona, zresztą dzisiaj jest jeszcze bardziej ograniczona, bo w Szwecji dzisiaj na przykład monarcha nie ma prawa do mianowania premiera, nie ma inicjatywy ustawodawczej, nie może, nie jest również zwierzchnikiem sił zbrojnych. Dlatego my wprowadzimy sobie dzisiaj w Szwecji monarchię absolutną, co myślę, że wielu ludziom się spodoba. Jestem przekonany, że jacyś monarchiści mnie oglądają. Jeżeli są tu takie osoby, to zostawcie komentarz o treści Gustaw Adolf. Dobrze, i żeby pójść w szwedzką monarchię, to musimy iść tutaj w dekret obronny, a następnie skręcić w prawo, żeby zapobiec czerwonej dyktaturze i następnie tutaj w spotkanie królem. No to jedziemy. Aha, i wyłączyłem jeszcze historyczne cele, żeby po prostu było ciekawiej. Bo liczę też na to, że przy historycznych celach będzie mi o wiele łatwiej, wiecie, zajmować terytoria. Rządowa komisja zaleca przez przezbrojenie. I co ja mam waszym zdaniem zrobić? Nie no dobra, to pójdziemy w przezbrojenie, nie ma problemu. Teraz, jak rozumiem, nie mamy za bardzo co wybrać, bo musi być większe napięcie, napięcie światowe, albo muszę mieć większe poparcie wojny. Czy mogę wybrać kogoś, kto ma większe poparcie wojny? No nie widzę tu niby nikogo takiego. No trudno, no to idziemy w urbanizację. I czekamy na napięcie światowe. Albo na poparcie wojenne. Jakoś, w jakiś sposób to jestem w stanie zrobić na pewno. W sumie to tak jak mówiłem, Szwecja by-, była neutralna w czasie drugiej wojny światowej, bardzo skutecznie lawirowała, chociażby handlując z Niemcami, z Niemcami stalą, nie zgadzając się na dołączenie do aliantów i popadając też w wpływy Związku Radzieckiego po drugiej wojnie światowej. Więc tak naprawdę jest za co ich pochwalić, bo Szwe-, trzeba przyznać, że Szwecja to polityków miała świetnych. W sumie to neutralność Szwecji trwająca prawie dwieście lat skończyła się również dzisiaj, no bo jak dobrze wiemy, Szwecja dołączyła do Paktu Północnoatlantyckiego, czyli po prostu NATO, i zrobiła to po agresji rosyjskiej na Ukrainę. Czy można im się dziwić? No ja myślę, że nie, ale na pewno jest to decyzja historyczna. Tutaj mamy jakieś cele, które mogą mi zwiększyć poparcie wojny. Pokażcie to. Który cel zwiększy mi poparcie wojny? Ten. No to robimy to. Kurzą się Niemcy, ale nie obchodzi mnie to. Chociaż spadnie mi stabilizacja i to może wywołać u mnie strajki. Musimy budować też fabryki cywilne, bo Szwecja ma, ma taki cel, który ym, sprawia, że muszę wybudować fabryki cywilne, bo inaczej wybuchną mi strajki. Muszę mieć dużo fabryk cywilnych. Okej? I dzięki temu możemy zrobić stary wróg się budzi. Nie ma problemu. Musimy też produkować artylerię i powiem wam szczerze, biorę też jedną fabryczkę z broni i produkujemy od razu czołgi. Dzisiaj robię czołgi. W ogóle dajcie mi znać, jaka jest wasza opinia o tym D L C na Skandynawię, bo moim zdaniem jest to jedno z lepszych D L C. Na pewno jest lepsze niż D L C na Amerykę Południową. Dobra, idziemy teraz w zapobie-, zapobieżenie czerwonej dyktaturze. I teraz są szwedzkie wybory powszechne w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Ten mój ziomek sobie radzi, zostawiamy go na razie. W międzyczasie zrobiłem wam jeszcze prezent i nazwałem trzy statki waszymi nickami. Dzisiaj następujące osoby dostały swój nick. Tomasz, Rozwalacz i Rapax. Jeśli ktoś z was również chciałby mieć własny nick, to przypominam o zostawieniu komentarza hashtag nick. Dobrze, bierzemy też jakiegoś doradcę, przydałby nam się, ale obecnie żaden nie jest przydatny. No to może tego gościa od obrony armii. Kurde, ja nie mam siły dowodzenia, trudno, zaraz zdobędziemy. Teraz tak, tu możemy iść w prawo, to jest, rozumiem, że pod sojusz z Niemcami, ale my chcemy iść w osłabienie pozycji, bo my chcemy iść w monarchistów. I widzę też, że wybuchła wojna domowa w Norwegii. Szwecja i Norwegia były kiedyś w Unii Personalnej. Najpierw były pod Danią, potem Norwegia była pod Szwecją. Zobaczymy, czy to będzie dla mnie dobre. Prosimy teraz o wsparcie. Tylko kogo ja proszę o wsparcie? Szwecja ma swoją arysto... A, arystokrację, rozumiem, że proszę. Okej. W ogóle znam osoby, które uważają, że monarchia absolutna to jest najlepsza forma rządów. Ciekawe, jak... Ciekawe jestem, jaką wy macie opinię. I teraz spotkanie z królem. Zwiększy to siłę polityczną Karola Gust... Gustawa piątego o pięć procent. On ma teraz o dziesięć procent, on ma teraz minus dziesięć. Aha, czyli się równoważy. No i bardzo dobrze. No i teraz tak, rozmawiamy sobie na początek z arystokracją. Kurde, mamy niepokoje społeczne. Ulala. Trzeba wziąć gościa, który zwiększy mi stabilność. Fika z królem. Musimy pokazać królowi, że dla naszego wielkiego kraju jeszcze nie jest za późno. Dokładnie tak. Ja na początek robię ten cel, bo muszę zwiększyć stabilność. I po kolei będę się spotykał z wszystkimi, żeby zwiększyć poparcie bez powiązań. I zorganizujemy sobie wizytę królewską w Skanii. Tam się produkuje takie ładne ciężarówki. Przemysłowcy zaproponowali poparcie. Naród domaga się zwiększenia armii, ale fajny event. Jednak nie fajne, bo mi stabilizacja spadła. A te strajki w kraju będą trwały tylko sto osiemdziesiąt dni nawet jak wybuchną. To nie jest jeszcze tak źle. Już mówię, wolałbym, żeby nie wybuchły. No i teraz idziemy w król w radzie, czyli król będzie w rządzie. Skromny rozjemca, tak. I niepokoje społeczne się teraz uspokoją, tak? Dokładnie. No niewielkim kosztem. Zaczniemy sobie szkolić sześć dywizji, cztery piechoty i cztery czołgów. Wiadomo, te czołgi trzeba poprawić, to muszą być minimum dwudziestki. Już tak mamy, że Szwecja ma wybadane czołgi, to grzech nie skorzystać, prawda? Proszę bardzo. Mamy teraz Królestwo Szwecji i Gustaw piąty jest moim władcą. Dalej on ma przyrost siły politycznej minus dziesięć procent. I lubi Niemcy, okej. No to co teraz? Idziemy w kontrrewolucję? Czemu nie? Jest tak, tutaj nie mogę wypowiadać w ogóle wojen, ponieważ mamy za małe poparcie wojny. No dobra, to idziemy robić gospodarkę i robię armię w międzyczasie i potem wypowiem wojnę. No i oczywiście, jak to w świecie bywa, nie ma nic za darmo. Teraz muszę nazbierać czterysta siły politycznej i pospłacać im wszystkim zobowiązania za to, że zwiększyli mi poparcie króla. Nie ma problemu. Poprawiam też relacje z Finlandią, bo chciałbym, żeby oddali mi Wyspy Alandzkie, może się zgodzą. Rzesza Niemiecka domaga się praw do zasobów. Nie. Spadaj. Wiecie, po co oni to robią, bo oni się już do wojny szykują. Nie ma wąsacz, nie dostaniesz. Szwecja jest mocarstwem i Szwecja sama będzie odpowiadała, a nie ty będziesz nam mówił, co my mamy robić. Aha, i Finlandia się zgodziła, ale nie za darmo. Dobra, niech wam będzie.
Byleby przejąć tylko ten obszar. Teraz możemy pominąć cel kwestia Wysp Alandzkich. Możemy zrobić fińską demilitaryzację. Dobra, robię. Ustawiam się od razu na Finlandię. Nie radzę im ze mną walczyć. Finlandia odmówiła demilitaryzacji. Mamy cel wojenny. No proszę, proszę. Do kiedy mamy ten cel? Do piątego kwietnia czy... Dobra, mamy dwa lata. Na razie nie wypowiadam wojny. Z dwóch powodów. Nie mam zaopatrzenia i mam troszkę za małą armię. Mam tylko sto tysięcy. Zmieniamy też wszystkie moje dywizje w te główne i teraz czekamy, aż się odnowi broń i następnie atakujemy Finów. Może powiem szczerze, nie być łatwe, bo Finlandia jest dość potężnym krajem. W sensie ona ma spoko armię, potrafi się okopać. Uuu, możemy zrobić jeszcze kryzys bornholmski. Dobra, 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 dobra. Poprawiam opinię z Danią. Zaraz, najpierw zrobię co innego. Poprawię opinię z Danią w międzyczasie i dopiero potem zrobię ten kryzys. Przygarnąłbym taki Bornholm, powiem szczerze. Fajne, fajne miejsce. No okej, opinia z Duńczykami poprawiona, robimy kryzys bornholmski. Jak się nie zgodzicie, to wam łeb urwę. Na szczęście się zgodzili, Bornholm wrócił do Szwecji. Choć nie wiem, czy on był kiedyś szwedzki. Teraz ja chcę mieć praw do zasobów atlantyckich. Danio, zgódź się, proszę. Wiem, że my się mało lubimy, ale zgódź się. Błagam. Ty, zgodzili się. Islandię dostałem i Grenlandię. No i elegancko. Kurde, i tu jest teraz okazja, żeby podbić państwa bałtyckie. M- mogę mieć na to cele, ale Rusy tam biją. Ja bym najpierw Finlandię pokonał może. Kurde, no nie wiem co zrobić. I zaraz mi strajki w całej Szwecji wybuchną, bo nie mam na tyle fabryk cywilnych. Nie ma szans, żebym je wybudował. O, mogę mieć nową broń, ale kurde, czy ja chcę to robić, jak ja nie mam starej? No, potem dodam, potem. Tym bardziej, że za chwilę są strajki. Dobra, i spróbujemy jeszcze z Nor- od Norwegii zabrać Narvik. Może się Norwegia zgodzi, a jak nie, to wypowiem jej wojnę. Ustąpili. Dostałem Narvik. I teraz bardzo dobrze, robimy zjednoczenie. Może się zgodzą na zjednoczenie z nami. Mamy sto siedemdziesiąt siedem tysięcy żołnierzy, no to ja bym się na waszym miejscu zgodził. To jest armia, której nie pokonacie. Oj, tylko wybuchły zamieszki. <laughs> I teraz mamy problem. I proszę, proszę, Królestwo Norwegii stało się moją marionetką. No to nie, to teraz jeszcze położenie Danii zrobimy. Może Danię się uda zjeść. I Dania też się stała moją marionetką. Gratuluję im. Moglibyśmy też zmusić Finlandię do tego, żeby stała się moją. No to zobaczymy, może się zgodzi. Boże, ile ja fabryk teraz dostałem? czterdzieści fabryk wojskowych. Prawda, one się nie przydają, no bo wiecie, mam te strajki i teraz mi spada, ale strajków zostały tylko trzy miesiące. Trzy miesiące jest koniec. Anschluss Austrii, czyli Niemcy poszły historycznie. No to dla mnie średnio, bo to znaczy, że uderzą mi na Danię prędzej czy później. Dogadamy się jakoś z Adolfem. Układ radziecko-francuski. Nie no, jeszcze tego brakowało. Jeszcze Francję mi daj do sojuszu z ruskimi. A, Finlandia, ale Finlandia się nie poddała. Finlandia chce wojny. No dobra, chcesz wojny, będziesz miała. Dwa miesiące do końca strajków. W sześciomilionowej Szwecji mamy dwieście tysięcy żołnierzy. Przecież to jest, Polska ma czterdzieści milionów i ma dwieście tysięcy niecałe. O, a tu widzę, że Niemcy poszły na wojnę z, no, z całym światem. No, proszę bardzo. Jaką doktrynę sobie wybierzemy? Ty może w Blitzkrieg. Japonia dołączyła do osi. Nieciekawa sytuacja. I zrobiłem też nowy model czołgu średniego i teraz musimy go tylko zacząć produkować. Tu się zrobiły dwie dywizje pancerne. Nieduże, bo nieduże, ale się zrobiły. I bardzo dobrze, zapraszam generale. O, i strajki się skończyły. Super. O nie, tylko że one zaraz znowu wybuchną. A więc co trzeba robić? Wybudować fabryki cywilne. I jakoś trzeba zwiększyć stabilność. Tu nie ma jak już. Grecja się poddała. Boże, co tu się dzieje w tym świecie?
Wielkie, Wielka Brytania się zdekolonizowała, a Niemcy podbiły Jugosławię. I mają w sojuszu pół Bałkan. I wojnę z Ruskimi. I Japonią. Oj, Włochy są po stronie Francji. No to ciekawie się będzie działo. W ogóle to patrzcie, mój kraj zmienił teraz nazwę. I ma taki ciemny kolorek. Okej, niech ma. No nic, tak naprawdę teraz musimy czekać, aż ja się strajków nie pozbędę, bo inaczej to czarno to widzę wszystko. Boże, zrób coś, żeby ta Rumunia nie zajęła mi tego Związku Radzieckiego, bo oszaleję. I tak mamy w kraju strajki, gorzej nie będzie. Idziemy na wojnę z Islandią. W całym kraju panują strajki, a ja buduję fabryki cywilne, bo jeszcze troszeczkę potrzebuję ich wybudować. Gorzej nie będzie. Idziemy na wojnę z Finlandią. Z słabego miejsca ich atakujemy, ja wiem, no ale nie mam, nie mam z innego, no to muszę z tego, którego mam. No dawaj, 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 przebijaj się, jedź tu. Może ich połamiemy. Oni nie mogą być tacy silni, jak się wydają. Przebijać się ładnie przebijamy. Tutaj biegnij, biegnij, biegnij za port. Dajmy tutaj im, odetniemy dwie dywizje fińskie. Ile Finlandia ma dywizji? Do trzydziestu jeden. Ja mam więcej. Nawet te durne strajki mi teraz nie przeszkodzą. Biegnij do granicy z ruskimi. Próbujemy okrążyć całą armię fińską na północy. Kolejne dwie dywizje okrążone. Dawaj, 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 tu już masz zaopatrzenie. Przebijaj się. Manpowera tylko nie mam. Co mnie manpower obchodzi? Bij się, a nie. Islandię też anektowałem. Ma, bo Szwecja ma takie, wiecie, cele, które pozwalają na to. Topmy jej również konwoje. Dzięki temu cała ta armia na północy będzie już, wiecie, spalona. No nie będzie miała zaopatrzenia i tyle. Że co oni są głupi. No jest tu okazja, to nie okrąży tej dywizji, nie? Będzie stał jak dureń. Wbijaj się, na Helsinki biegnij. No okej, okej, macie tu zaopatrzenie, no to biegnij. Nigdy więcej nie podbijam Finlandii od północy, będę robił zawsze desant na południe. No, armia fińska na północy została zmiażdżona. Jeszcze tylko jeden port tam został tak naprawdę do zajęcia. Finlandia skapitulowała i anektujemy całą. Finlandia kiedyś znajdowała się w Szwecji i dzisiaj wraca do nas. Jest! I pozbyliśmy się też tych głupich strajków. Bo to teraz Finlandia integracja robimy i dostanę pewnie kory. Dopiero za sto osiemdziesiąt dni, no ale no trzeba poczekać, ale będą. Eee, nie wiem, co się wyprawia w Europie, ale wiem, że słabo się na to wszystko patrzy, dlatego muszę, kurde, chyba muszę zainterweniować po stronie Związku Radzieckiego. Czyli muszę wypowiedzieć wojnę Niemcom. Norwegia zmieniła ideologię, będąc moją marionetką. Co? Jakim cudem? Nieważne. Boże, i co? Jeszcze wojna domowa we Francji wybuchła? Nie no, teraz to już na pewno muszę uderzyć na te Niemcy. Wzorem Gustawa Adolfa interweniujemy w wojnie w Europie. Wypowiadam wojnę Niemcom i całemu światu przy okazji. Byle szybko przebić się do Kolonii i do Hamburga. Zrobimy sobie tu taki ładny przyczółek i będziemy się bronić. Japońskie dywizje tu są. Boże, weź, gro, nie żartuj sobie nawet. Ty, Niemcy w ogóle dywizji nie mają na mojej granicy. Puszuj całą Rzeszę. Czy problemem będzie na pewno manpower, którego ja nie posiadam, ale trudno, takie jest życie. No nawet Berlin zająłem, widzicie? Wielkie, wielkie potężne szwedzkie armie. Chociaż, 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 chociaż już się zaczyna robić ciężko, mi się zaraz skończy manpower. Ale Szczecin się może uda zająć. Dawaj, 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 dawaj. Może Polska to przetrwa. Chociaż nie, ja wątpię. Trzymajmy ofensywę, nie ma co. No i ładnie wygląda to moje wybrzuszenie, tylko kurde, jak, jak ja mam dalej Niemców przebić? Posiadłem jednak doktrynę przewagi ogniowej oczywiście.
Czołgów zrobiłem za mało, mam tylko dwie dywizje pancerne. Tutaj się jedną niemiecką dywizję pancerną udało zniszczyć. Mamy za mało dywizji, kurde, trzeba się wycofać. Będą mnie okrążali. Na rzeki, na rzeki, na rzeki, na rzeki. Aż w tej grze to się oni wycofywać nie umieją, powiem szczerze. Nie daj Boże, żeby Ruscy upadli, bo będę miał przewalone. Czekam, aż się Finlandia zintegruje z moimi terytoriami, to manpower odzyskam. No kurde, no bez manpowera to my się nie pobronimy tu za długo. Dobra, zaproponowałem dostęp wojskowy Amerykanom. Amerykanie, wysyłać mi tu wojsko, już. Bez dyskusji żadnych. Topimy niemieckie konwoje. Wszędzie, gdzie się tylko da. Mhm, Niemcy mnie atakują. Nie mam manpowera, kurde, no broni mam w ciul, a manpowera w ogóle. dwadzieścia pięć dni do integracji Finlandii. Tydzień do, do integracji Finlandii. Czy z tej Finlandii to ile ja dostanę tego manpowera? pięćdziesiąt tysięcy, ale zawsze coś. No wow, trzydzieści tysięcy dostałem. A nie, jednak czterdzieści. Jest git. Uzupełnić szeregi wojska, już. I Polska skapitulowała. No nie, Polacy! Będziemy o was pamiętali. Holandia dołączyła do wojny. Daj mi Boże, żeby to jakoś Niemców powstrzymało. A ja będę Niemców tutaj powoli przepychał. Belgia do aliantów. Bardzo dobrze. Kolejne państwo, które odciągnie Niemców z frontu. A ja się z Niemcami bawię po staremu, będę ich tu okrążał. Jedna dywizja, bo jedna, ale zawsze coś. Niemieckie zainteresowania Skandynawią. No, rychło w czas. Sam, sam się wami zainteresowałem. Argentyna do aliantów. No spoko. I Holandia kapituluje. Mhm, no to się nawalczyłaś. Gdyby tak udało mi się, nie wiem, zrobić trzydziestki dywizję, mogło wiele pomóc. Serio? Niemcy zaraz odepchną Wielką Bry- Nie, Wielka Brytania nie może dać się odepchnąć z Francji. Brytyjczycy, rozumiecie? Nie możecie to, tego zrobić. Integrujemy Danię. Stanę znowu manpowera trochę. Cyk, sprytny plan wypalił. Dwie dywizje okrążone niemieckie, w tym jedna pancerna. Tylko ją pozbyć się i pozbyć się. Dobra, ślicznie, pozbyliśmy się. Ile czołgów tu stracili, tak z ciekawości? sto czterdzieści siedem. No to sporo. W Szczecinie stoi jedna dywizja, no aż grzech tego nie zająć. Bardzo ważne, strategiczne miasto, zajęte. Nie, dziewiętnaście dywizji to jest za mało, żeby walczyć z Niemcami. Trzeba jakieś dywizje dorobić, czy coś. Gościa od piechoty weźmiemy. Ja teraz wszystko w ogóle zbieram siłę polityczną, nawet celów nie, nie robię. Bez siły politycznej nie weźmiemy dowódców armii, nie weźmiemy nic. Próbuję doszkolić cztery dywizje, tak na szybko. Za czterdzieści dni anektujemy Danię. I Ruscy żądają Karelii. Wiecie co, ja oddam tą Karelię, mimo że ja bym pewnie wygrał wojnę z Ruskimi, ale oddam ją, bo ten durny bot pewnie mi wypowie wojnę. Już nie zabrał mi tej Karelii. Dobra, nieważne, dziwne to było. Interesująca sprawa w sumie. Brytole wzywają mnie do frakcji, może bym dołączył. Kolejna dywizja niemiecka tutaj okrążona na Pomorzu. Dawaj, jest, mamy go. Gdyby tak się udało przyczółek zdobyć w Kostrzyniu. Dania integrowana, mamy nowe dywizje. Troszkę więcej manpowera, dobrze. Kurde, i ile to Dania miała floty w ogóle. No i ataki na konwoje. osiemdziesiąt statków to jest więcej niż mają Niemcy chyba. No pewnie, że tak. Niemcy mają do siedemdziesięciu siedmiu maksymalnie. Tu Norwegię też anektujemy, ona ma dziesięć dywizji.
osiemnaście nawet, to to się przyda mega. I zauważyłem tutaj pewną lukę. Niemcy nie mają w ogóle dywizji przy Gdańsku. To bijesz ich tymi czołgami i tak dalej, a nie stoisz tu na pustym froncie. Nie, tam mają pusty front. Tutaj rzucą trzynaście dywizji na jedną kratkę. Szwajcaria skapitulowała. Ładny sobie brzuszek zrobiłem na Pomorzu, co? Też mi się podoba. Mamy czterdzieści sześć dywizji, no to sporo. To nie są trzydziestki. Ale daje mi to pięćset tysięcy żołnierzy. W kraju liczącym, powtórzę, piętnaście milionów ludzi. O, tu jest okazja na ładny kociołek. Dawaj, Koszczyn trzeba zająć. Mamy dwie dywizje do kosza. Dawaj, tu się przebijamy do Lipska, Drezno. Byleby umocnić się na linii czechosłowackiej i potem będziemy szturmować bezpośrednio tutaj na Francję, bo trzeba trochę Anglików odciążyć. I Ruskich, chociaż Ruscy sobie radzą naprawdę nieźle. Hej, Lipsk upadł, Drezno też. No, czyli dwa największe miasta Saksonii zajęte. To takie nawiązanie do wojny siedmioletniej w sumie, w której Szwecja walczyła, bo ona zaczęła się od ataku pruskiego na Saksonię. No i proszę bardzo, mamy to. Hmm, tylko manpower się skończył. Tego trzeba wstrzymać wszelkie ofensywy i po prostu się pobronić, aż nie zwiększę prawa poboru. A zwiększę za dziesięć dni. O, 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 Anglicy się tu desantują, jest okazja. Ja zająłem tylko tą jedną prowincję i ten port będzie odcięty. I zrobiłem sobie nawet czołgi średnie. I dokładnie tymi czołgami będę teraz to wszystko puszował. Dobrze, Anglicy, desantujcie się, na to czekałem. Ty, no patrzcie, Niemcom zostało tylko trzysta konwojów i sześćdziesiąt statków, więc ładnie ich jedziemy. Sam Karol Gustaw by się nie powstydził wielkiej szwedzkiej armii. No dawaj, dawaj, Munster, jesteśmy blisko do zajęcia, do zajęcia Munstera. Jest, zajęty. Gitara. Boże, jak ja kocham czołgi w tej grze. One nawet jak pokazuje ci, że się nie przebijają, to się jednak przebijają. I to jest piękne. Dawaj, łam ich tu, łam, tu będzie okrążenie zaraz. No, ja o tym mówię, dwie dywizje do Nie- Niemiec do piachu. Ile Niemcy? Ja straciłem na Niemczech ile? dwieście tysięcy, a Niemcy na mnie? siedemset. Hm, no to o czym my gadamy? Nieważne co wezmę, to wygrywam. Dobra, Szwajcarią przegrałem, ale to było dawno. Wystarczy teraz przebić się o tutaj. O, jak pięknie, od razu się przebijają. I teraz wybijamy ten kociołek. Teraz przebijamy się o tutaj, idziemy na Dortmund. Tylko w czołgach jest bardzo ważna jedna rzecz. Muszą za wami nadążyć dywizje piechoty, bo inaczej was okrążą i jest po was. No, Dortmund, Dortmund zajęty. siedemset samolotów jeszcze narobiłem i nie wystawiłem żadnych. Dawaj, będziemy panować nad, nad niebem. Ile Niemcy mają samolotów? Do dziesięciu tysięcy. No to nie, nie będziemy panowali tysiąca samolotów na niebie, ale będzie blisko. O, i dwadzieścia dwie dywizje dostałem od Norwegii. Wszystko na front. I jak te dywizje teraz zmienię w moje dywizje i one przyjdą na front, to rozpoczynamy ofensywę. Dawaj, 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 dawaj. Kolejne okrążonko. Albo nie, lepszy pomysł mam. Cztery dywizje japońskie okrążymy tu. No i ślicznie, tutaj dwie dywizje. Ja to wam powiem, odpalamy plan. Popuszujcie chwilę moje szwedzkie dywizje. I bierz tego generała z czołgami i dawaj mnie go tu. On będzie jechał jako pierwszy. Jedź na Norymbergę. Bo w ogóle Niemcy zajęły Włochy. Kiedy niby? Norymberga zajęta. Tu będzie problem. Przebicie się przez, na, kurde, Nadrenii. Jak to zrobić, żeby to nie zajęło dłużej niż pięćdziesiąt lat? Dawaj na Augsburg, na Monachium, do Innsbrucku idź. Przepołowimy Niemcy na pół.
Nie, to jest za wąskie gardło. Nie, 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 nie przebijemy. Trzeba, trzeba poszerzyć ten przesmyk, my mnie okrążyli. Bo Śląsk zajmują. Dobrze, zajmujcie Śląsk, w sensie okej, ale wyślijcie też coś do Wirtembergii, bo tam jest problem. Chociaż dzięki temu Frankfurt osłabł. Pusta Praga to nie wchodzą. No dobra, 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 wstrzymaj na razie tą ofensywę. Ustawcie się dobrze na froncie i dopiero. I weź te czołgi, niech te czołgi się uzupełnią, bardzo dobrze i puszuj. Czyli stały klasyczek. Tutaj jeszcze radary można wybudować, tylko nie, bo ja tych terytoriów nie zabiorę. Tu na północy Niemiec wybuduj. Nie no dobra, trzeba atakować, tu są puste prowincje. Nie zwlekajmy, puszujmy po prostu planem. Ale wchodź, Boże, te dywizje nie chcą tu wchodzić, wchodź! Masz puste prowincje, bo Niemcy są durne i nie wystawiły dywizji. Na Wiedeń idź. Wojska szwedzkie o krok od Wiednia. Nie zbliżam się na Ukrainę, bo się jeszcze drugą Połtawą skończy. Oj, tylko jest jeden problem, manpower się skończył. Może lepiej nie puszuj, generale. Niemcy straciły na mnie milion, a ja pół miliona, bo durnymi puszami wypaliłem sobie dywizję. Brawo ja. Moje samoloty tu w ogóle walczą? <laughs> Walczą i tracimy ich po dwanaście sztuk dziennie. No brawo. Ale tyle samo produkujemy. No to ja wystawiam... A nie, nie mogę, bo nie mam manpowera, nieważne. Mamy rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Zaraz się ta wojna skończy. W sumie musimy zająć też creme de la creme Prus, czyli Królewiec, ich dawną stolicę. Walczyliśmy o te Prusy w czasie potopu szwedzkiego. No dawaj, dawaj, dawaj. Jest. Królewiec zajęty będzie. Jeszcze tylko Kłajpedę zająć. Całe wybrzeże Niemiec będzie zniszczone. No, mamy to. Nie no, oni są głupi. Cztery dywizje tu zaraz okrążę im. No, mam ich w pułapce. Mam jakieś takie dziwne flashbacki, bo wojska szwedzkie znowu zajęły Warszawę. Ruscy się odbijają. Tutaj cały czas stoją. Ja bym sobie, wiecie co zrobił? Zawarłbym sobie pokój z tymi Niemcami. I zostawił tak Europę. Niech sama sobie radzi. No wiecie co i tak zrobimy. W sumie Niemcy i tak rozjechałem. No to teraz się pobawimy. Oddacie mi wszystko, co będę chciał. Wziąłem od Niemiec reparacje wojenne. Takie prowincje. Warte odnotowania jest jeszcze to, że mam prowincję od Polski, bo Polska skapitulowała i nie wiem, czy ja tym, nie wiem, czy ja to Polsce zwrócę. Ale jeśli tak, to i tak jej to zabiorę, bo uważam, że za pomoc Pomorze Gdańskie mi się od niej należy. No i zabrałem też Dolny Śląsk. O, widzicie, oddała. Wyzwoliła się Polska, no to ja jej zabieram to, to są moje ziemie. Tak oto będzie wyglądać nowe imperium szwedzkie. Mógłbym zająć jeszcze Łotwę i Ruskich, co w sumie mogę im to zabrać już poza nagraniem. Na miniaturkę dam. Bardzo serdecznie dziękuję wam, moi drodzy, za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Szwecji wam się podobał. Czekam jak zwykle na wasze komentarze i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Hej!